Witajcie w Funny Moments 3. No są 4, ale niestety jedno tak było nieudane, że nie musiałem. Lajkujcie, subskrybujcie i wciskajcie dzwonki. Jesteście fajnymi, jakby to powiedzieć, oglądaczami moich filmików. Funny Moments Free rozpoczyna się za 3, 2, 1. A, jeszcze będziemy oceniać na końcu, prawda, Oliwier?
Tak.
To Oliwier będzie musiał być cicho, pa! Okej, Oliwier, oceniamy. Jak ci się podobało?
No, super.
No, ale ja taką 9 na 5. Sam to robiłem z Oliwierem, montowałem z Oliwierem, prawda? To pa.
Tak, subskrypcje.
O! <laughs> Dzwonki i lajki, pa.